W połowie lat osiemdziesiątych polski Fiat sto dwadzieścia sześć P tak mocno wpisał się w polski krajobraz, że stał się czymś zupełnie oczywistym i normalnym. Charakterystyczny warkot silnika znany był wszystkim, a widok malucha z chromowanymi zderzakami na nikim nie robił wrażenia. Zatem, kiedy w końcówce tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku F S M wspólnie z Fiatem zaprezentowały model F L facelifting, to wywołał on spore poruszenie. Z miejsca stał się marzeniem wielu Polaków, ale zaszczytu zakupu takiej wersji mogli dostąpić tylko nieliczni. Pozostali musieli zadowolić się tak zwanym modelem przejściowym. Dzisiaj opowiemy Wam jednak o tym bogato wyposażonym, upragnionym, ale trudno dostępnym modelu. Odcinek przygotowali Damian Kurcz i Grzegorz Sztobryn z grupy sto dwadzieścia sześć Hooligans, czyta Marcin Koczyba, Radiostrada w Radiu Kraków. Na wstępie małe wyjaśnienie. Samochód, który dzisiaj Wam przedstawiamy, nie jest częścią kolekcji Grzegorza. Jest własnością Mateusza Nikisza, który udostępnił nam samochód, byśmy mogli Wam o nim opowiedzieć. Kiedy popatrzymy na F L A, mamy wrażenie, że względem wersji S T zmieniły się tylko zderzaki, ale paradoksalnie zmieniły się prawie wszystkie elementy blacharskie. Z przodu zmiany nie są rewolucyjne, bo największą jest przesunięcie znaczka ze środka na lewą stronę pasa przedniego. Klapa bagażnika też pozostała bez zmian, ale już przednie błotniki mają zupełnie inny profil. Rant błotnika jest znacznie szerszy. Dostrzec można również niewielkie przetłoczenie z przodu błotnika. Służy ono do montażu ślizgu szerokiego zderzaka. W wersjach przejściowych takie przetłoczenie również występowało, jednak albo było pozbawione otworów, lub otwory były zaślepione owalną, gumową zatyczką. Zmiany dotknęły także podszybie, które w modelu F L otrzymało usztywniające przetłoczenie niewystępujące w starszych wersjach. Wiele osób rozpoznaje zmodyfikowane drzwi po otworach do montażu listew, ale pamiętajmy, że modyfikacja drzwi dotyczyła również modelu przejściowego, który często listew nie miał. Drzwi typowe dla F L-a możemy zidentyfikować po przetłoczeniu wewnątrz. Zaczyna się ono z przodu pod trójkątną szybą i kończy z tyłu pod grzybkiem zamka drzwi. Wcześniej szkielet drzwi był w tym miejscu gładki. Sama klamka również została nieco odświeżona i zamiast chromowanego wykończenia zastosowano bardzo ładną, czarną, błyszczącą powłokę. Często spotykanym mitem jest zmiana szerokości rantów tylnych błotników. Ich główny profil pozostał niezmieniony, natomiast analogicznie jak w przypadku błotników przednich pojawiły się przetłoczenia pod ślizgi montażowe szerokiego zderzaka.
W tylnej części samochodu również znajdziemy tylko kosmetyczne zmiany. Inaczej umiejscowione znaczki, tylna belka z dwoma dodatkowymi otworami na przewody do lamp umieszczonych pod zderzakiem oraz tylne światła z szeroką, czarną podstawą to modyfikacje, które dotyczyły ogromnej większości sto dwadzieścia sześć P produkowanych od grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, niezależnie czy był to bogato wyposażony F L czy zubożona przejściówka. W tym miejscu należy zaznaczyć, że wersje eksportowe były wyposażone w światło cofania i przeciwmgłowe od samego początku produkcji F L. Natomiast samochody z okrojonym wyposażeniem otrzymały te światła obligatoryjnie od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, kiedy ich stosowania wymagał zmieniony kodeks drogowy. Wtedy też przestały być montowane w maluchach zderzaki chromowe. Wielu z Was może być skonsternowanych, że omawiamy wersję F L, a samochód na zdjęciach ma małe boczne wloty. Błędnie uważa się, że wielkość wlotu określa, czy mamy do czynienia z faceliftingiem czy przejściówką. Według nas nie można całej listy większych i mniejszych modyfikacji pozbawić wagi i spłycić modernizację modelu do tak mało istotnego aspektu jak wielkości wlotu powietrza. Niemniej wlot dla wersji eksportowych został nieco inaczej zaprojektowany i otrzymał pionowe użebrowanie. W wersjach przejściowych pojawiał się on wymiennie ze starym typem wlotu. Nowy Fiat sto dwadzieścia sześć był na tyle awangardowy, że dziennik telewizyjny w jednym z wydań w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku wyemitował materiał o zaletach nowego samochodu. Zanim zajmiemy miejsce za kierownicą, zajrzyjmy jeszcze pod klapę bagażnika, bo tutaj skrywa się pewna niespodzianka. Na pierwszy rzut oka wszystko jest po staremu, ale po chwili dostrzeżemy niewielki pręcik oparty o klapę. To bardzo użyteczna blokada otwartej klapy. Kto wymieniał kiedyś żarówkę przy wietrznej pogodzie, ten wie, o czym mówimy. Blokada jest banalna w swojej budowie i naprawdę skuteczna. Aż szkoda, że taki prosty detal nie był stosowany powszechniej. Wnętrze samochodu to również całkiem inny świat niż S T. Oczywiście w dzisiejszych czasach im starszy egzemplarz, tym lepiej, a obecność kapliczki dla niektórych jest koniecznością, ale w momencie prezentacji tego modelu wszyscy wzdychali do nowej wersji. To, co rzuca się w oczy od razu po otwarciu drzwi, to tapicerka. Jest materiałowa, przyjemna w dotyku, ma bardzo ładny wzór, pepitkę. Jej niewątpliwą zaletą jest to, że w lecie nie klei się do skóry ani nie parzy po nagrzaniu słońcem. Ten wzór był stosowany tylko w tej wersji i nigdy nie trafił do bisa. Zmodyfikowane zostały również korbki do otwierania i zamykania szyb oraz klameczki wewnętrzne do otwierania drzwi. Wyobrażam sobie poziom zachwytu, który musiał towarzyszyć przesiadce ze starej wersji do nowej. Nowy typ kierownicy inspirowany wersjami Black, Silver, Red, Brown bardzo dobrze leży w dłoniach.
Podświetlany na zielono prędkościomierz z dużymi, doskonale widocznymi kontrolkami oraz piktogramem z rzutem samochodu i wartościami ciśnienia w oponach wyglądał bardzo innowacyjnie, a deska rozdzielcza z nowym wzorem poszycia, wylotem powietrza z elektrycznej dmuchawy oraz konsolą z regulacją kierunku nadmuchu, popielniczką, zapalniczką oraz miejscem na radio były powiewem nowoczesności. Nowy wzór otrzymała również półka przed pasażerem z miejscem na głośnik. Komfort podróży w takim wnętrzu na pewno był znacząco wyższy niż w dotychczasowym modelu. I kiedy myślicie, że pomysłowość konstruktorów i stylistów została spożytkowana wręcz wzorcowo, pojawia się informacja o rozkładanym oparciu tylnej kanapy. Zakładamy, że większość z Was zastanawia się, czy się nie przejęzyczyliśmy. Składane oparcie tylnej kanapy miało plecy z twardego tworzywa. Po zwolnieniu blokady i położeniu oparcia na siedzeniu otrzymywaliśmy przestrzeń do transportu twardych i brudnych towarów, które dzięki temu nowatorskiemu rozwiązaniu nie powodowało uszkodzenia materiałowej tapicerki. Dodatkowo z powodu zastosowania rozkładanej kanapy tylna półka w prezentowanym modelu jest wykonana z tworzywa sztucznego, a nie z kawałka wykładziny jak w wersjach ze stałym oparciem. Takie rozwiązanie było dostępne w ofercie Fiata już od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, ale było stosowane niezwykle rzadko. Bagaż spakowany, miejsce za kierownicą zajęte. Dzięki nowemu rozrusznikowi uruchomienie malucha odbywa się samym kluczykiem, bez konieczności sięgania do dźwigienki w tunelu środkowym. Miejsce dźwigni rozrusznika na tunelu środkowym zajęło cięgno ogrzewania. Ssanie regulowało się drugą dźwignią niezmiennie od początku do końca produkcji modelu sto dwadzieścia sześć. Warto zauważyć, że typowa dla małego Fiata gałka zmiany biegów, kula, posiada w tym egzemplarzu piktogram wskazujący położenie poszczególnych biegów. Prowadzenie samochodu jest niemal identyczne jak starszej wersji w kwestii przyspieszenia, pracy zawieszenia czy hamulców. Oczywiście na jego komfort wpływa dostępność włączników świateł, świateł awaryjnych czy ogrzewania tylnej szyby, do obsługi których nie musimy odrywać rąk od koła kierownicy. Przewietrzanie wnętrza elektrowentylatorem również ma wpływ na wygodę podróżowania i odparowywania szyb, a co za tym idzie, lepszą widoczność. Z istotnych modyfikacji podnoszących praktyczność samochodu jest jeszcze spryskiwacz szyby przedniej uruchamiany dźwignią wycieraczek z wykorzystaniem elektrycznej pompki, a nie pompką jak dotychczas. Silnik samochodu nie przeszedł żadnych modyfikacji. Jest to doskonale znana jednostka zero siedemdziesiąt sześć łamane przez E, tak zwany ekonomik, który został zmodyfikowany w połowie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Zmiany te dotyczyły zastosowania głowicy z nową komorą spalania, dzięki czemu stopień sprężania wzrósł do osiem do jednego, a także nowego wałka rozrządu, nieco zmodyfikowanego bloku silnika i aparatu zapłonowego. Naszym zdaniem oglądany F L znajduje się w ścisłej czołówce, jeśli chodzi o ten model w Polsce. Naprawdę trudno znaleźć ładniejszy egzemplarz w takiej kompletacji, co zostało docenione w wielu konkursach elegancji na regionalnych zlotach maluchów, ale przede wszystkim na dwunastym ogólnopolskim zlocie Fiata sto dwadzieścia sześć P w dwa tysiące piętnastym roku, gdzie samochód zdobył główną nagrodę w kategorii Best F L. Samochód jest własnością Mateusza już wiele lat, a siłą sprawczą wyboru tego egzemplarza był ojciec Mateusza, Tomek, który bardzo sumiennie podszedł do poszukiwań rzadkiego, ale idealnego Fiata sto dwadzieścia sześć. Na koniec tego odcinka wyjaśnimy, skąd wziął się podtytuł. Zgodnie z kompletną dokumentacją z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, która dodatkowo podwyższa wartość kolekcjonerską tego konkretnego samochodu, miał on czwartego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku zostać wyceniony na kwotę siedmiuset sześćdziesięciu czterech tysięcy złotych. Jednakże z racji tego, że pojazd kupowany był w Peweksie w ramach eksportu wewnętrznego, to zapłata została podzielona na kwotę trzystu trzydziestu tysięcy złotych i dziewięciuset czterdziestu dolarów amerykańskich. Jeżeli spodobał Wam się odcinek, to zostawcie łapkę w górę i komentarz oraz subskrybujcie koniecznie kanał Damiana. Serdecznie zapraszamy również na nowy profil instagramowy Grzegorza, gdzie sporo się dzieje. Dziękujemy, że byliście z nami i do zobaczenia w następnym odcinku.